Go Buster!
Rety! Wygląda na to, że autobus Buster bardzo się spieszy. Ciekawe, co się dzieje. Oto wóz strażacki Ashley. Myślę, że Buster potrzebuje jej pomocy. Ashley natychmiast wyrusza na ratunek. O nie, ten budynek się pali. Ashley użyje węża, żeby ugasić pożar. Zbliża się Iggy, furgonetka z lodami. Uff, Ashley ugasiła pożar. Myślę, że zasłużyła na pysznego loda. O, zobaczcie, to pociąg Czuki. Czuki spieszy się z dostawą tego drewnianego pudła na szczyt wzgórza. Ciekawe, co jest w środku. Jest też radiowóz Otis. Otis musi sprawdzić zawartość pudła, żeby zapewnić bezpieczeństwo.
Mhm.
Wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Teraz spychacz dozer transportuje pudło. Rety, to naprawdę duże wzniesienie. Pudło wymknęło się dozerowi spod kontroli. Uważaj, Otisie! Ojej! Nadjeżdża ambulans Amber. Ona sprawdzi, czy Otisowi nic się nie stało. O nie, Otis ma przebitą oponę. Na szczęście Amber umie to szybko naprawić. Jeep Jessie wjeżdża na wzgórze. Uważaj! Pudło toczy się w dół. Szybko! Jessie musi je złapać, zanim uderzy w stodołę. Uff, świetna robota, Jessie. Złapałaś pudło w samą porę. Zobaczcie, paczka uderzyła w Bustera. Och, w środku był pluszowy miś. Co za ulga!